Witamy. Po dłuższej przerwie. Trochę czasu nie nagrywałem. Czasu nie było. Dzisiaj nagram. Poganiam to troszeczkę. Otworzę jasne. I będziemy ganiać to. Dam pauzę. Zobaczymy, jak to poleci. Dłuższy czas nie były ganiane. Wczoraj były i przedwczoraj tam, ale to delikatnie tylko. A tak to nic nie było ruszane. Daję pauzę, otwieram to wszystko i nagrywamy dalej. Dolną budę już mamy otwartą. Jasne wypuszczone. Pokażę, jak to tam wygląda u góry. Siedzą tu. Zobaczymy, co tam u góry jest. Po dłuższej przerwie, jak to będzie chodzić. Dobra, dajemy pauzę, górę otwieramy. Będziemy nagrywać za chwilę. Jesteśmy u góry w budzie. Tak to to wygląda. <clears throat> Widzę, trochę par się porobiło jakiś. Trochę Budapesztów. Tutaj trochę ciemnych się porobiło. Też w parach. Część ciemnych jedzie z powrotem do Elbląga, do kolegi Andrzeja. Przyjedzie, wybierze se. Ja to sobie dokupię trochę jaśniaczków. Z trzydzieści sztuk jeszcze. Ale muszą być dobrze gonione. Dobra, zaraz to wygonię, zgonię to. Gołąbki mamy wygonione z budy. A, tu jest jeszcze jeden ciemny. On nie chce wylecieć coś. Idź. Tak mi się to ciężko wygania z budy. Idź. Dobra, buda pusta. Zaraz to zgonimy. Szmata i ogień z nimi. Koniec siedzenia. O, widzę, już część gołębi się sama podniosła. Część jeszcze siedzi. Gołębie sobie tutaj świrują. Jak widać, zaraz szmata i z tymi jedziemy też. Co tu jeszcze zostało? Gołębie chodzą. Jeszcze tutaj tyle zostało. Zaraz to podniesiemy. Dam pauzę i szmata na budę i ogień z nimi. Witam, jestem. Zgoniłem tą resztę, co się działo. Flaga musi stać, bo inaczej nie będą chodzić. Niech se poświrują trochę. Dawno nie były porządnie ganiane i to jest dlatego właśnie taki efekt. Ale nic. Będziemy ganiać teraz. Trochę więcej czasu będzie, to będziemy ganiać.
Nie chcą wyjść z dachu. Ja by mógł przyjść, bo to popędził trochę. Się kręcić tu. Nic nie chcę pokazać. Słabizna. Dalej sobie gołębie świrują, ale nic nie chcę pokazać. Tam parę sztuk trochę wyżej, reszta tu takie porozbijane chodzą. No ja by mógł przyjść, bo to rozruszył trochę towarzystwo. Może za tydzień pojedziemy na rynek zobaczyć. Szczewa albo gdzieś tam zobaczymy, jak to będzie. No już jasno, jeden zjechał. Siadł. Dobra, króciutki filmik. O, myślałem, że nabrały tempa. Moja szębia to. O, się nawet jasny się szmaty nawet nie boją. Ciemny, ciemny nie chce się. Taki słaby dzisiaj filmik, no ale nic. Będziemy nagrywać teraz coraz lepiej.
O, jakieś dwa idą tyłem. Nie wiem, co to jest. Dobra, pozdrawiamy wszystkich. Dziękuję za subskrypcję, za komentarze. Teraz się postaram co tydzień na wrzucać filmiki. Przynajmniej raz w tygodniu. Nie miałem czasu. Do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich. Chyba że jeszcze się coś będzie działo, to jeszcze dogram. sześć minut, dobra.